Tryb pracy falownika S U B. Ładowanie magazynu energii z fotowoltaiki i z sieci. I tak to wygląda w praktyce. <clears throat> Energia z sieci, czyli tak naprawdę z instalacji on-gridowych, zasila urządzenia, odbiorniki podłączone do mojego falownika i ładuje jeszcze magazyn energii z minimalną mocą dwieście pięćdziesiąt watów, a panele podłączone do falownika hybrydowego również ładują tylko i wyłącznie magazyn energii. Więc w takiej konfiguracji będę miał naładowany za chwilę magazyn energii do pełna, a jak magazyn będzie naładowany, to wtedy część tej energii z paneli podłączonych do falownika będzie zasilała urządzenia wejś-, wyjściowe i pobór z sieci, czyli z instalacji on-gridowych, będzie zmniejszony i instalacje on-gridowe będą mogły więcej energii wysyłać do sieci. Tak to u mnie działa, a więcej szczegółów będzie w dłuższym filmie na ten temat. Pozdrawiam.